O kurczę, witam wszystkich. Witam wszystkich na zapowiedzi, reakcji, analizie 12, chyba już 13 odcinka ostatniego, matko, ostatniego czwartego sezonu Rebeliantów. Witam wszystkich oczywiście na czacie. Trochę było mi was szkoda, że wczoraj było tak, szło to głosowanie, jeśli pamiętacie, Web Web wygrał, Battlefront, kurwa, co zrobić, życie. <laughs> Ale dzisiaj, ponieważ dzisiaj była premiera odcinka, jeszcze nie widziałem zapowiedzi, chciałem zobaczyć to razem z wami, żeby nie przedłużać. Będziemy rozmawiać ok po zobaczeniu zapowiedzi. Proszę, żebyście nie przesyłali luców w trakcie tej zapowiedzi. Jeśli strasznie będziecie chcieli, dacie dużo lajków, będziecie ogólnie chcieli, dam później polskie napisy do tej zapowiedzi, tylko że jak będę miał mało czasu, to się trochę może opóźnić. Dobra, nie gadajmy więcej. Zobaczymy dwie rzeczy. Na tak zwanym Rebel Recon mieliśmy malutki pik, o czym będzie odcinek, a później obejrzymy oficjalny trailer. Dobra, czat, gotowi jesteście? Jesteście gotowi. Witam wszystkich. Hello, there, generały Kenobi. 3, 2, 1 i BUM!
Between Worlds. Enjoy.
Tak, podwójne odcinki są. Wow! O, moc, moc. Lubię, jak jest używana moc. Może nie przez podwójną bekę, ale... Co on wykrywa wilki zapewne, jak myślicie? A jak? I się pojawiły, kurwa, znikąd. Wilkory, kurwa. Ciekawe, czy będzie ten wilk z takimi... Chyba nie ma największego wilka, a szkoda, a szkoda. O nie, a jak te wilki zrobimy teraz do it?
We're ready. Can you take us?
Thanks for watching Rebels Recon.
Tyle, okej.
We'll
Fajnie jakby <laughs> było tak, jakby po prostu, wiecie, te wilki podchodzą, Ezra mówi, zabierzesz nas, a wilki do it, kurwa, <laughs> i wiecie, wilki zamiast ich zabrać, to by zrobił im do it, kurwa. I by było. <laughs> No okej. Mamy podwójny odcinek. Tak jak to było mówione, dwa odcinki, kurczę. Czat, macie karty w prawym górnym rogu, później głosujcie, jak się wam podobały te zapowiedzi. Czy będą lepsze od te odcinki poprzednich, czy nie? Jeszcze zobaczmy oficjalną zapowiedź i przejdziemy do analizy. Dobra, lecimy. Lecimy. 3, 2, 1. Zbychu to Snoke. <clears throat> Znaczy... <clears throat>
Are these things faster than speeders?
Well, they got us here in the first place. I guess they can get us to the temple as well.
I'm just more comfortable with speeders. Because... Oh, <laughs>
Zeb, serio?
hello. My name is Zeb.
Kto by nie chciał mieć swojego...
<laughs>
Kto?
Zeb, those ones don't talk.
How do you know? It talks with its eyes.
O, to będzie sens zapowiedzi. Już czaję, która nawet. To kogo oni nieśli w chwilę? Zeb, Zeb, Zeb.
Everyone ready? Here we go.
Kurczę. Trochę ci zdrajcy mało pokazali, no nie? Jak myślicie? Po prostu, że będą szli. Po prostu, posłuchajcie, po pierwsze, Zeb jest głupi, ponieważ ja bym, kto by nie chciał mieć kurwa własnego wilkora. Macie kilka głosowań w kartach w prawym górnym rogu. Czy ten odcinek będzie lepszy od poprzedniego? Nie wiedziałem. Zakładam, że w tym odcinku pojawi się też smerfowy admirał. Też macie jedno pytanie a propos jego. Co myślicie o tej zapowiedzi? Będą lepsze odcinki od 10, 11 odcinku z tak wielkim pierdzielnięciem, jakie było? O matko, ten 10 odcinek to... Nie wiem, czy to tak łatwo da się przebić. Gdzie? <laughs> Pytaj właśnie. Igor, masz ciekawe. Jak myślicie, czat będzie on? Czy nie? On niesie Choppera, a! Marysia pisze, że on niesie Choppera wtedy w tych zapowiedziach. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Każdy... <laughs> Kędzierzawy pisze, każdy odcinek z piesełem jest dobry. Adrian, te wilki kojarzą mi się z tymi wilkami, na których jeździły orki. Zapewne chodzi o WoWa, rzeczywiście, ej, rzeczywiście. Ogólnie Filoni, jeśli wiecie, twórca rebeliantów i wcześniej także Wojen Klonów. Bardzo lubił wilki, udało mu się mu wprowadzić. Fajnie wyglądają, też mi się podoba, jak one wyglądają. Ciekawe w ogóle, jakie one będą miały rolę w tym odcinku. Ten odcinek może być dziwny, jeszcze raz. Tutaj będziemy mieć dwa odcinki. One się będą nazywały Wolves at the Door, czyli Wilki u bram i Wars Between Worlds, świat... O kurcze, to znaczy, że w tym odcinku podwójna beka. Jak myślicie, czy w tym odcinku wyjaśni się z tym? Czy w tym odcinku wyjaśni się Ahsoka? Chyba może być w tym odcinku Sowa. Rzeczywiście.
<laughs> Mi napisał, że płotka X Zbycho to jest przekreślony. Oj tak, już mi zablokowali nad kasę na ostatnich memach. Jeśli nie widzieliście ostatnich memów, tak samo macie link w prawym górnym rogu. Czy odcinki nie są już dzisiaj dostępne? Właśnie są. Właśnie są dzisiaj dostępne, dlatego jeszcze nie widziałem zapowiedzi, dlatego chciałem razem z wami obejrzeć zapowiedź przed zobaczeniem odcinka, bo nie wiedziałem o czym będzie. Co tutaj piszecie? Pokasowe! <laughs> O nie! Czat, błagam was, musieliście to napisać. Ja i tak jestem załamany po tych memach, jeśli widzieliście już memy, to wiecie, jakie tam niektóre były. O kurwa, memy, takie hello there. Ach, pokasowe będzie odcinek, o Boże. Jak myślicie, czat, będzie tłumaczenie polskiego odcinka <laughs> pokasowe? <sighs> <laughs> Memy do it! No, jeśli nie widzieliście memy, możecie zobaczyć macie w kartach w prawym górnym rogu. Będą jeszcze memy z Obi-Wanem, pisze Sroczka. Wiesz, ile tam było memów z Obi-Wanem w tamtych memach, co dzisiejszych? Na razie zwinny tygrys. Okej, pozwólcie jeszcze przeczytam dotacje z poprzedniego odcinka, ponieważ były zaległe.
Mama Zbycha, do której Livi i kiedy kolejny, bo lubię patrzeć.
O kurczę. Ups.
Kebsik pyl, kto by nie chciał mieć swojego prywatnego zeba 3 złotych.
Zeba? <laughs> Myślałem, że będzie wilkora. Zeba? No w sumie po co ci wilkor, jak masz płotkę? Płotka tylko kasy nie zdejmuj. <laughs> Prywatnego zeba. <laughs> To ci się udało, to ci się udało. Dobre. Wielkie dzięki za trójkę. Jeszcze właśnie był zaległy dotacja, przeczytam. W drugiej połowie czwartego sezonu Ahsoka, w drugiej połowie czwartego sezonu Ahsoka obowiązkowa. Oczywiście musi być. Czat. Zrobimy tak. I teraz mówię na serio. Jeśli twórcy Rebeliantów nie pokażą Ahsoki teraz w tej drugiej części czwartego sezonu, idziemy do ich firmy i robimy im co? Czat, co im robimy? Powiedzcie. Wiecie, co im robimy? Czat. Robimy im do it! Gdzie jest kurwa Ahsoka? Tak jest plan. Okej. Pozwólcie, że jeszcze odpalę to, co... Dokładnie do it im kurde robimy. Oczywiście przez dev. Niektórzy z błędem piszą do. Tak naprawdę do it pisze się przez dev.
Jeszcze raz, ta poprzednia notacja z poprzedniego odcinka.
Mama Zbycha, do której Liwi, kiedy kolejny, bo lubię patrzeć, jak promujesz mojego synka, poza tym kto by uczył Plageusa jak nie ja, 3 złote.
To był jeszcze odcinek, koniec wcześniejszego odcinka. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi z mamą Zbycha, polecam obejrzeć ostatni <laughs> stream z Battlefronta. I jeszcze był luz wczorajszy zaległy. Od czaru. Hello there, jak tam życie? Dobrze, no to ja się cieszę, pozdrowienie dla Zbycha. I Palci napisał, kiedy krytycznym okiem Ostatni Jedi? Zobaczymy, jest mało czasu, chcę jeszcze to zrobić. Chcecie czat Ostatniego Jedi'a krytycznym okiem? <laughs> A może Rebeliantów krytycznym okiem? O, co tam jeszcze było? Chyba wszystkie już dotacje z tego co widzę. Wjazd na chatę im robimy, oczywiście, że tak. Na płosce, ja jadę jak coś na płosce. Kurczę, zobaczymy, jaki będzie ten odcinek. Moim zdaniem trudno będzie im przebić ten motyw z Kananem. Tam to jak ja zobaczyłem tą końcówkę i tak dalej. Chociaż może na początku ten pierwszy odcinek z wilkami może będzie taki wolny, to moim zdaniem ten odcinek Świat pomiędzy światami, chyba tak to przetłumaczyć można, będzie kurwa taki another happy landing, będzie bardziej w tym stylu. Bo tam, kurczę, tam się w końcu wyjaśni, co z tą kurcza Ahsoką. Znaczy, jeśli ktoś oglądał Rebeliantów, my wiemy, gdzie znajduje się... Znaczy, <clears throat> spoilery. Okej, to co czat? Jeszcze tam pisze, Cebulawa, armia <laughs> Sebiksów najedzie. <laughs> Okej, to co czat? Ponieważ ja nie miałem w zamiarze robić tego streama, ale zobaczymy, jak się zapowiada. Myślałem, że troszeczkę więcej pokażę w tych zapowiedziach. Miałem trochę nadzieję na smerfowego admirała. Ale zobaczymy. Jeśli Ezra podwójna beka przejdzie tego drugiego świata, czy będzie w tym odcinku Palputen? Chyba to za wcześnie jest. Ale zobaczymy. Bo to ile czas zostało jeszcze odcinków? Zostało jeszcze te dwa odcinki. Jeszcze chyba tylko będą z 3 tygodnie nam zostały do końca. No nie? Another happy landing będzie, <laughs> jak nie. Łączysz Rebelsów? Co? Ja chcę Palputena. Możecie sobie zobaczyć go. <laughs> Prankowałeś kiedyś Zbycha? Nie, ale Zbychu cały czas mnie prankuje. Czasami na przykład mi kasę z filmu zdejmie i takie tam. Okej, czat, dobra. Nie przedłużajmy, ponieważ ja już tak jestem strasznie śpiący, nie miałem robić tego live'a. Wielkie dzięki za oglądanie. Dzisiaj ten odcinek, zobaczymy jaki będzie. Zobaczymy jaki będzie.
Kurczę, może być... Może być, kurde, ostry. Ja szczerze... O Boże, hello there. Ktoś jeszcze na Twitchu, czekajcie, bo widzę, jest jeszcze jakiś luc. Oho, dobra, przeczytamy i będzie na dzisiaj Fajran. Zobaczymy, jeśli będę miał czas. O kurde, hello there. Zrobimy jakieś w przyszłości Battlefronty, może inne streamy, ale to już nie dzisiaj, ponieważ śpię. Uwaga, po filmie Han Solo będzie dodatek DLC Maraton 50 twarzy Zbycha. Co? Ciemniejsza strona Zbycha, nowe oblicze Zbycha, a więc zapraszam. Wielkie dzięki, wielkie dzięki, że zdjąłeś mi kasę z filmu, teraz ten film będzie 18+, wydało się, jaki będzie kolejny film. Sorry, sorry wielkie za spoilery, sorry <laughs> wielkie za spoilery. Dobra, wielkie dzięki za oglądanie. Wielkie dzięki za ludzcy, trzymajcie się. I kurwa, no zobaczymy. 3 tygodnie pany, 3 tygodnie pany i koniec Rebeliantów, a później w końcu kolejny serial, czyli Star Wars Imperium. <laughs>